Tak jak hodowcy widzieliście, nasze przeróbki, już gołąbki, które u nas siedzą, myślę, że na ten moment świetnie się czują. Jeszcze tu będzie parę nowości u nas. Nowy panel, bo kiedyś tam coś my próbowali, ale to był, można powiedzieć, taki niewypał. Więc dzisiaj ja też hodowcom mówię, że to jest tylko dla twardzieli. Jeżeli ktoś jest miękki i później płacze. Witamy serdecznie koleżanki, kolegów. Za moimi plecami wspólny gołębnik Giewont, sezon dwa tysiące dwudziesty piąty. Jak widzicie, koledzy, modernizacja jak co roku. Został gołębnik znowu rozbudowany. Stare wojlery zostały przebudowane na gołębnik. Nowe wojlery zostały wybudowane od nowa. Dużo, dużo zmian, dużo, dużo nowych rzeczy. Wszystko zaraz pokażemy. Może zaczniemy od konstrukcji gołębników, pokażemy też gołębie, które już żeśmy przyjęli. No i zapraszamy hodowców do oddawania gołębi. Gołębniki są zdezynfekowane, wyczyszczone i czekają po prostu na swoich lokatorów. Czemu takie przebudowy? Może powiem tak, no chcemy też właśnie duży nacisk w tym roku dać właśnie też na miejsce dla tych gołębi. Zobaczymy, jak to się przełoży, czy faktycznie to miejsce jest najważniejsze, czy nie jest. Różnie to po prostu hodowcy twierdzą, że jednak musi być dużo miejsca, więc poszliśmy w tym kierunku. Ja po prostu yy, sprawdziłem wszystkie w Europie gołębniki. Zrobiłem to za pomocą geoportal kropka gov kropka p l. Każdy z hodowców może sobie to sprawdzić. Yy, rozbudowałem ten gołębnik w ten sposób, żeby yy, adekwatnie do ilości gołębi był największy w Europie. I jestem przekonany, że udało mi się uzyskać ten efekt, przynajmniej na dzień dzisiejszy. Czyli powierzchnia, którą my pod teoretyczne cztery i pół max do pięciu tysięcy, no chociaż chcę to zamknąć, tak mówię, na cztery i pół, to ta powierzchnia jest największa w Europie. Jestem tego pewien. Ja jeżeli ktoś po prostu chce sprawdzić, to jest to bardzo łatwo sprawdzić na geoportal kropka gov kropka p l. Można sobie po prostu zaznaczyć punkciki, zmierzyć każdą powierzchnię gołębnika w Europie. Czym się będzie różnił ten gołębnik od tego, co było w zeszłym roku? No tak, widzicie koledzy, jest nowa wojlera. Wojlera jest pokryta poliwęglanem. Tutaj z przodu, tak jak było w zeszłym roku, były te poliwęglany pod kątem, które chłonęły to powietrze, no i chroniły przed wiatrem tym mocnym. W tym roku poszliśmy troszkę inaczej, zrobiliśmy to ruchome, po prostu to schodzi wszystko.
I w przypadku właśnie takich deszczowych dni jest to zakryte poliwęglanem. Oczywiście tutaj powietrze dal, nadal wchodzi z przodu, z dołu. Jeszcze wejdziemy do środka, to pokażę. Także tworzy to bardzo dużo powietrza. Można tędy wchodzić, tak samo górą, wymieniać się. No to tak jak mówię, to będzie awaryjne na deszczowe, czy nawet wiosenne, takie śnieżne dni, tak jak kilka dni temu śnieg padał, to to właśnie rozkładamy, żeby ten deszcz czy coś nie padało po prostu po gołębiach. No jeżeli będzie fajny dzień, taki jak dzisiaj, wszystko będzie w tej pozycji, czyli dużo powietrza, gołębie będą się tam po prostu w miskach kąpać czy coś i tam jest siatka, tak żeby wszystko spadało na dół. No i poza tym konstrukcja reszta się nie zmieniła, tak to wygląda. Przybyło tu, że tak powiem, powierzchni. Tam też powstały nam z automatu takie kratki wentylacyjne. Proszę to pokazać. Także na każdym gołębniku yy, przybyło. No może to też pokażemy yy, kolegom tą powierzchnię. Tu mamy taśmę. Poprosimy kogoś, żeby nam tam przytrzymał. Zmierzymy, żeby też nie było gadki, że to jakieś puste słowa jakieś nasze. To pokażemy. Łukasz tam trzymie, dobra. Mamy tu, widzicie koledzy, jest to sześć dwadzieścia, sześć metrów dwadzieścia centymetrów do tej powierzchni, czyli na powiedzmy sześć dziesięć na tej powierzchni znajdują się gołębie. Mamy tutaj sto dwadzieścia metrów bieżących razy sześć dwadzieścia, jest to, jest to grubo ponad sześćset metrów powierzchni kwadratowej, czyli taką powierzchnię dysponujemy dla tej ilości ptaków. Siodełka zostały dokręcone, na dzień dzisiejszy przeliczyliśmy, mamy siodełek dziesięć tysięcy osiemdziesiąt sztuk plus grzędy. Także zapraszam kamerę do środka, pokażemy, jak gołębnik wewnątrz wygląda teraz. Ten boks praktycznie został bezmiennie. Kiedyś tu były okna właśnie z takie z poliwęglanu. One zostały wyrzucone właśnie w tym celu, żeby to powietrze od tej wojlery przemieszczało się po prostu przez te wszystkie boksy do środka. Zasuwy na suficie też zostały usunięte. Cały sufit praktycznie został odkryty z siatki. Także, że tutaj też mocny nakład daliśmy w tym kierunku, aby jak najwięcej tego powietrza było. Oczywiście gołębnik jest dzielony, tak samo tutaj możemy sobie go przedzielić, pozamykać. Tu tak samo, także każdy boks możemy sobie odgradzać inaczej, żeby, żeby po prostu można było też segregować gołębie podczas przyjmowania.
i mieć, że tak powiem, więcej pola manewru. Tu oczywiście tak samo przybyły też nowe siodełka, czyli to, co kiedyś tu był, służyło za starą wojlerę. W tym momencie jest to takim boksem nie różniącym się od tego, gdzie gołąbki sobie wypoczywają. Pokażemy jeszcze nasze nowe karmiki. Karmiki będzie osiem takich karmików, bo to są osiem podwójnych, czyli można powiedzieć, będzie to cztery razy więcej niż ostatnio. Karmik wygląda tak. Można po nim chodzić i ciekawostka, podczas karmienia otwieramy, sypiemy karmę, gołębie jedzą, pojedzą, nie dojedzą, czy coś tam zostaje, zamykamy, po prostu dostaną krótki czas na spożywanie posiłku. Jeżeli któryś będzie się ociągał, mniej zje, no to wiadomo, trudno, ale będziemy sypać więcej karmy, żeby wszystkie raczej jadły dosyta. Wiadomo, że później nam to ułatwi pracę w, ciągu, w przeciągu, w lotach, nie? Jak będzie już po prostu krótko trzymane, bo na początku gołębie jedzą dosyta, mają wszystkiego full, pod dostatkiem, więc a zamykanie jest po prostu po to, żeby jednak nie robiły dziadostwa, że tak powiem, do tego karmika. Wiadomo, pojedzą, cyk, zamykamy, resztę sprzątnie się po karmiku. Uważam, że fajna też yy, sprawa, bo nie będą ten... To jest taki mój pomysł, nowy pomysł. Zobaczymy, jak się to spisze. Kolejna sprawa, no to jest właśnie ta wojlera. To oczywiście tu będzie blokowane i będą mieć cały czas wszystkie te trzy boksy gołębie dostępne dla siebie. Mogą sobie wchodzić, gdzie im pasuje. Tutaj jest ta nowa woliera. Oczywiście ona nam taka wyszła niewysoka, ale gołębiom wystarczy. Tu mówię, te siodełka to przybyło nam około dwa i pół tysiąca miejsc siedzących plus te grzędy. Także tutaj sobie gołąbki mogą jeszcze siedzieć, więc yy, no chyba żaden gołębnik nie ma tak jak my, żeby było razy dwa miejsc siedzących do przyjęcia gołębi. Z grzędami to jest, podejrzewam, około jedenaście tysięcy miejsc, gdzie może siednąć sobie, usiąść gołąb. I jeżeli ktoś w to nie wierzy, zapraszam serdecznie, można przyjść, policzyć. W każdym boksie mamy boksów dwanaście, także to łatwo idzie wszystko policzyć bez problemu. Rusz to grube, fajnie, żeby też właśnie tego powietrza tu wchodziło jak najwięcej. I oczywiście ta regulacja, tak jak mówię, przy słonecznych dniach będzie to w ten sposób, że będzie tu odsłonięte, żeby gołębie też sobie oglądały okolice z tych wolier. Z tym, że te woliery, które mieliśmy na dachach, nadal będą, z tego nie rezygnujemy, bo to uważam, jest bardzo fajna sprawa. Gołębie się przyuczają, więc to zostaje, a to zostało dobudowane dodatkowo. No, także takie zmiany, jeżeli chodzi o O gołębnik. Jeżeli ktoś ma jakieś pytania, też można do mnie dzwonić, pytać, bo hodowcy się pytają, martwią się, czy będzie miejsce dla wszystkich. Hodowcy tyle, ile zostało miejsc zarezerwowanych, lista została tam zamknięta. Jeszcze gdzieś tam ktoś tam czasem na siłę jakąś drużynę wciśnie, bo miał jakieś tam zaległości z poprzedniego roku, czy, czy tam e, zagubił się mu gołąb, no to tam jakieś pojedyncze sztuki jeszcze tam e, gdzieś przyjmujemy. No na pewno nie chcemy przepełnić, po to też zostało to rozbudowane, aby tego miejsca było naprawdę dużo. Myślę, że jeżeli chodzi o miejsce, no to nie powinien raczej nikt tu narzekać, a myślę, że gołębie też powinny się super czuć, bo tak jak widzicie, my też zdajemy sobie sprawę, że jest to duża ilość gołębi, potrzeba dużo powietrza, wszystkiego. Myślę, że ta konstrukcja i w ten sposób wykonany gołębnik na pewno pozwolą na wpływ dużego powietrza do, do, do tych budynków. No. Myślę, że tyle na ten temat. Resztę może pójdziemy, pokażemy te gołąbki, które już są u nas. No i zapraszamy właśnie hodowców do odwiedzin, do oddawania gołębi. Mamy już około dwieście parę tam gołąbków, także cały czas y, też poza granicę tam agenci już nam zgłaszają. Paczki też można zgłaszać. Uruchomiliśmy też transport y, nasz jako pod banderą Transport Giewont. Y, Tomek Zawadzki dysponuje tym y, całym transportem, więc y, myślę, że z dostawą są też inne firmy, które, że tak powiem, współpracują z nami. Myślę, że, że można dostarczyć w przeróżne sposoby. Też zachęcam też do oddawania po prostu w ten sposób, że sobie przywieźć samemu te gołębie, bo jednak jeżeli wiadomo, szybko to zrobicie lub pewnym kurierem jest ok, ale słyszałem, że są różne te kuriery, które czasem to się włóczą te gołębie tydzień czy ileś, no to myślę, że na pewno nie jest to dla nich zdrowo. Także raczej chodzi o to, żeby było w miarę szybko te gołębie dostarczane. Tyle z gołębników. Zapraszam do góry, przejdziemy, pokażemy gołąbki tam, gdzie już sobie siedzą. No i tu, koledzy, już jesteśmy w boksie, gdzie są gołąbki przyjmowane. Na razie znajdują się w tych trzech pierwszych boksach. My je zawsze po prostu dajemy na tydzień, czasem kilka dni od góry, że tak powiem. I to jest taki okres obserwacyjny. Troszkę my to inaczej w tym roku zrobili niż zawsze. I po okresie obserwacyjnym następuje szczepienie gołębi. Oczywiście tych nieszczepionych. Dostajemy formularze i tam mamy ten. I później, jeżeli okazuje się, że po kilku dniach wszystko jest ok, gołębie są w porządku, te gołębie są znoszone na dół i tam są zasiedlane od dołu. Właśnie dziś będzie taki proces takiej segregacji, gdzie będziemy po prostu te gołębie zabierać, te co nieszczepione doszczepić.
I przenosimy. No jeżeli zostanie tutaj, jeżeli jest, zdarzy się, że będzie po prostu w boksie kilka słabszych gołębi albo coś, no to one dostaną odpowiednią kurację wedle naszej oceny i później dopiero dołączą do swoich kolegów, jeżeli my będziemy pewni, że, że sto procent ich zdrowie jest, jest pewne. Po prostu nie mieszamy od razu, nie robimy tego na hura, robimy to takimi etapami. Myślę, że to też może przynieść jakieś efekty. No, tak jak mówię, dużo spotkań, dużo rozmów z różnymi ludźmi, dużo po prostu przemyśleń. Chcemy jeszcze, jeszcze parę rzeczy udoskonalić, unowocześniać. Myślę, że, że pomysłów trochę mamy. Mam nadzieję, że to się przełoży też na naszą pracę, na zdrowie gołąbków, no i też oczywiście na wyniki, żeby jak najwięcej tych hodowców było po prostu zadowolonych z tej naszej pracy. Wiadomo, że wszyscy nie będą zadowoleni. Sezony są różne, raz jest ciężej, raz jest lżej. Ale to tak jak ja cały czas powtarzam, to nie przedszkole, to nie hotel. My nie przyjmujemy tu gołębi po to, żeby po prostu sobie tu posiedziały, polatały na sto dwieście kilometrów i wróciły do domu. Także hodowcy, którzy uważają, że wspólny gołębnik ma wyglądać tak, że ma to być grupka gołębi, która sobie siedzi jak w hotelu, polata sobie na sto dwieście kilometrów, przylatują z lotów grupy po trzydzieści, po czterdzieści, po pięćdziesiąt i wracają do domu. No to ja nie chcę tego w ten sposób prowadzić, bo wiemy dobrze, że gołębi mamy sto w domu, ile mamy wybitnych? Jednego lub dwa lub trzy, które się wybijają. W Polsce mamy tysiące gołębi, a olimpijczyków jest kilka. Także hodowcy, my robimy to po to, dostają taki ciężar lotów, żeby tylko twardziele zostały. I później takie twardziele zasiedlają wasze rozpłody, które po prostu wydają kolejne młode do dalszej rywalizacji. Taki jest po prostu mój plan. Tak, żeby też hodowcy byli świadomi, bo widzę, że po prostu jest trochę czasem taki hejt, obgadywanie, jakieś historyjki, że, że, że to tak miało nie być, czy coś. Tak miało być, hodowcy, tak ma być i tak będzie. Jeżeli ktoś myśli, że, że po prostu to jest to hotel, gdzie sobie przesiedzą, jeżeli ktoś chce, to nie ma problemu, ja zbuduję drugi jakiś gołębnik, poprzyjmuję gołąbki, zrobią kilka oblotów koło domu i, i resztę pójdą na aukcję. Nie ma problemu, też możemy tak zrobić. Jeżeli jest taka grupa hodowców, puścimy z kilometra, z dwóch, żeby rozprostowały skrzydła. Możemy też tak robić. Ale jeżeli, jeżeli chodzi o to, co teraz robimy, to chcemy to po prostu w ten sposób robić, żeby każdy był świadom, tego, że wiadomo, jest to ryzyko, tu nie ma po prostu miękkiej gry, gołębie latają trzysta, czterysta, pięćset, pięćset, sześćset, czy, czy takie loty, to nie oddział, gdzie lecą na ostatnio dwieście trzydzieści kilometrów i też są straty po osiemdziesiąt do sześćdziesięciu procent, bo, bo też się słoinki nie urwałem i wiem, jak to wygląda. Także tyle, jeżeli chodzi o tą drugą stronę, żeby nie było, że same ciuciu cici mawiamy, bo mówimy po prostu jak jest, żeby każdy wiedział, z czym to się je, co to znaczy wspólny gołębnik. Po prostu jak kiedyś była reklama takiego piwa tylko dla orłów, więc dzisiaj ja też hodowcom mówię, że to jest tylko dla twardzieli. Jeżeli ktoś jest miękki i później płacze, że przegrał, wszyscy nie wygrają. To lepiej proponuję się od razu wycofać i, i po prostu tylko dla twardzieli. Giewont jest, jak to mówią, śpiący rycerz, czyli dla rycerzy, dla ludzi z jajami okutych skałą i, i stalą. Po prostu, mówiąc krótko, nie dla mięczaków. Tyle, jeżeli chodzi o to, bo, bo widzę, że po prostu czasem to zmierza w złą stronę, w złym kierunku i, i chcę, żeby po prostu każdy to ode mnie usłyszał i wiedział. No i tu już jesteśmy hodowcy, hodowcy w kolejnym boksie. Tu są kolejne gołąbki, które sobie odpoczywają, wygrzewają się. Też dzisiaj zostaną te nieszczepione doszczepione. No i pójdą na, na już na docelowe boksy. No i tam będą wychodzić na dach pod bojlerę. Myślę, że w granicach dwóch tygodni, jeżeli pogoda pozwoli, to jakieś pierwsze obloty będziemy tym starszym gołębiom już coś próbować robić. Nie chcemy też ich przetrzymywać, żeby też jakoś strasznie długo się nie zasiedziały, a tu można otworzyć. Nie zasiedziały, bo później jak przerosną, to też przelatują, no i też są niepotrzebne straty. Tak jak hodowcy widzieliście, nasze przeróbki, już gołąbki, które u nas siedzą, myślę, że na ten moment świetnie się czują. Zapraszam hodowców do odwiedzin, do przywożenia, dostarczenia samemu gołąbków, ale wiadomo, jeżeli ktoś potrzebuje tej pomocy kurierskiej, zapraszam. Jeszcze tu będzie parę nowości u nas. Tak jak powiedziałem, mocny nacisk kładziemy oczywiście na transparentność, tak jak co roku. Myślę, że ta transparentność już u nas jest na takim wysokim poziomie, że chyba nie da się jej mocniej, więc to wszystko zostaje co było, czyli G P S i kamery, podgląd na żywo, te wszystkie rzeczy, które były, będą kontynuowane, bo uważam, że są bardzo dobre. Później kolejna sprawa, jeszcze uruchomimy panel hodowcy. Także każdy hodowca będzie to zupełnie nowy panel, bo kiedyś tam coś my próbowali, ale to był, można powiedzieć, taki niewypał. Tym razem będzie to bardzo fajny panel, gdzie za pośrednictwem tego panela będzie można dodawać dokumenty, yy, akceptować sobie gołębie do różnych konkurencji i tak dalej i tak dalej No dużo, dużo rzeczy, nie chcę tego teraz za dużo opowiadać, bo byłoby, yy, zajęłoby to dużo czasu, ale także naprawdę za pośrednictwem tego panela hodowcy będziecie mogli wszystko zrobić, włącznie z wpłatami, wypłatami.
Bardzo dużo rzeczy, ale to będzie osobny film o tym panelu, także że jak najbardziej hodowcy też kładziemy duży nacisk, żeby samoobsługowy, żeby każdy hodowca mógł się obsługiwać, sam decydować o tych pieniążkach, które ma, czyli wygrane. Kiedy wypłaca, jak wypłaca, sam po prostu sobie on decyduje. Nie, że tam czeka na jakieś rozliczenia, ktoś rozlicza, nie rozlicza. Nie, tu będzie teraz wszystko tak zautomatyzowane, że każdy hodowca sobie praktycznie sam robi, sam decyduje co i jak. Także myślę, że to też będzie fajny, duży plus podgląd. Nam to zaoszczędzi trochę czasu, nerwów, bo wiadomo, hodowcy czasem po prostu się denerwują, chcą dużo pytać, nie zadawać. Ja nie mam też czasu, żeby z każdym rozmawiać. Nie tego, żebym nie chciał, bo bardzo chętnie bym pogadał, bo ja jestem też gaduła, ale my musimy pracować, my musimy skupić się na gołębiach, a nie na po prostu laniu dupy, jak to się mówi. Dlatego po to ten panel powstał, żeby wszelkie informacje, które hodowcy pytają, dzwonią, będą dostępne po prostu w tym panelu i można się będzie samym obsługiwać. Tyle, tyle na ten temat. Dziękuję wszystkim hodowcom jeszcze raz za zaufanie, za ostatni sezon, za ten sezon. I tak jak wspomniałem, może to po prostu kogoś zaboli, że poszłem tak mocno z pewnymi rzeczami, ale tak to hodowcy musi być. Po prostu nie ma się czarować, opowiadać sobie cici ciaci, tylko mówić prawdę. Jak jest, tak jest, tak będzie i, i po prostu kto chce się bawić, kto się nie boi, kto ma za przeproszeniem jaja, to walczy, bawi się, a, a, a kto po prostu daje, nie wiem, po to, żeby później płakać, narzekać, to lepiej po prostu się przed zawodami z tego wszystkiego wycofać. Takie moje zdanie. Także, że tyle. Jeżeli kogoś uraziłem tym, to bardzo przepraszam, ale po prostu taka prawda i, i musimy się tego trzymać i kontynuować to, co po prostu zamierzamy. Także tyle, hodowcy. Wszystkich pozdrawiam, dziękuję za uwagę. Widzimy się na Giewoncie. Dobry lot.